Czy jestem stary? Dzisiaj się przekonamy, grając w tą grę. You're Getting Old to świetna gra karciana, która łączy pokolenia i to serio, bo grałem w to nawet ze swoją babcią. Ale już wam tłumaczę, o co chodzi w tej grze. Po pierwsze, gracz, który pierwszy dojdzie na metę, przegrywa, reszta wygrywa, ale nie chodzi tu wcale o wygraną, tylko o określenie swojego wieku mentalnego. A przy okazji można powspominać różne historie ze swoimi bliskimi. Na kartach są dwa hasła: jesteś stary lub jesteś młody. Jeżeli hasło starości pasuje do ciebie bardziej, przesuwacie się o jedno pole do góry. Grę znajdziecie w Empiku, stacjonarnie i online. Tych kart jest naprawdę bardzo dużo, a ja nie sądziłem, że jestem aż tak stary mentalnie. Jesteś stary, jeśli wiesz, do którego domu Hogwartu należysz. Jesteś młody, jeśli Harry Potter to dla ciebie vintage. Slytherin rządzi. No tego to się nie spodziewałem. Czasem PESEL i mentalność nie idą ze sobą w parze. Wyszedłem na starego pryka przed trzydziestką. Graliście już w to?